Siema, siema, siema. Widzicie, jak tu się zarosło to teraz? Tu kurde takie było przycinki. Takie letkie przycinki były. Tego co tutaj dzisiaj stworzyłem. Fajnie to wygląda. Akwarium ma świetnie się, fajnie się rozwija. Ale jest mało roślin. Jest bardzo mało roślin. Opowiadałem wam to, że jest mało roślin. Teraz obecnie akwarium tak wygląda. U góry będą też takie tu chcę mieć taki gąszcz kwiatków. Tutaj gąszcz kwiatków. No i na dole chcę mieć takie z tych doniczek takie rurki wystawiające, że tutaj o, jest tam rurka, tu i wchodzi tutaj takie rurki i żeby pompa tam tłuczyła wodę. I to tak ściekiwało do akwariumu. Fajnie to wygląda. Będę miał... Fajnie będzie to wyglądać i ładnie. A to teraz o tym, że mam tu taką fajną podziurawioną roślinkę. Puszcza taki mały pek takich tam, mały pek nowych liści i puszcza nowe, te stare gniją i ona tak se się reneguje. Trawa rośnie, rośnie do góry. Co mogę jeszcze tu potwierdzić? Kabomba, czy jak to tam się nazywa, rośnie do góry. Korzeń jest świetny, co zrobiłem. To są, jak to mogę powiedzieć, takie trzy korzenia. Ten na środku jest sam duży, jeden większy. Tu jest taki przypięty trytką. I tu jest taki przywalony kamieniami. Bo widać, że mi kilka centymetrów od ziemi wstał. No podniósł się. I tu mam ładną parę raminesy. Ładnie tak sobie fruwa tylko w tej ścianie, na tej ścianie. Na tym boczu fruwa. Na tym to jest ich od tego korzenia i one sobie zajęły ten teren. Ten teren od tego korzenia, ono powiedzmy od tej pół kryptokoryny zajęły sobie ten teren. To jest ich teren. Nie biją innych ryb, nie nawalają, ale one tylko sobie pływają w tym terenie. A jak przepłyną na tą stronę, się czują tak jeszcze nie mrawo. One się muszą jeszcze rozhulać, bo to są młodziaki. Fajnie wygląda to. No okno mi tu przeszkadza trochę. Przepraszam. Ale to tak niestety. Muszę mieć okno otwarte. Mieć okno otwarte. No rolety mieć do góry. Tu jeden rośnie mi tak po tym. Fajnie rośnie do góry. Fajnie to wygląda. Bo miałem taki drewniany kij.
I miałem te lampeczki takie. Takie o, lampeczki mam. Tak się świecą. Tak świecą. Bardzo mocne są lampki. I ja chciałem je zakryć. I taki mam biały, bardzo biały kabel od niego. Taki duży kabel mam. Taki idzie tam w dół. Idzie w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. I tam mam podpięty kubełek to. A zastanowicie się, jak ten filtr i z tamtą grzałką jest podpięty. To musimy iść na drugi dział. O, tu mam pokazane, jak mam warstwę ziemi zrobioną, że mam tu oddzieloną ziemię, bo mam taką gdzieś warstwę ziemi ogrodowej, przykryta żwirkiem, takie kółko zrobione wokół akwariumu. Później siatka budlowana, chyba 3 razy, bo mam dwie białe i jedną taką dużą. I mam na to ziemię. No piach, po prostu piach mam na to uwalony. Tu mi się trochę nasypało tego piachu, bo tak, wiesz, woda i widać to, jak ta siatka jest. Jakbym miał białą ją i by się zakryło to, się odsunęło, to by było fajnie wyglądało to. Bo wiadomo, że nikt z tyłu nie patrzy, a ziemia jest potężny kawał, potężny, potężna. O, fajne jest, ładnie sobie. Jeszcze mam gubika Etera. Nie wiem, gdzieś se tu fruwa. Muszę go znaleźć. Gdzieś tu pływa. Jak się znajdzie, to będzie fajnie. No te ramineski są, podobają mi się, ładne są. Jak się jeszcze wybarwią. O, tu mam potocznie kosiarkę. A tak jest grubowark syjamski. No i tak to wygląda. No, a tak to rzeczy następnych. O, tam jest ten kubik.